Witam, z tej strony Rafhart w kolejnym odcinku obyczajowo-przygodowym. <laughs> Zobaczcie, co mam. Mam mastera i bardzo fajne detale, które pozwolą mi tutaj zwaloryzować model. Krótka informacja, co się dzieje, a więc tak, fotel wklejony, fotel jest wklejony. Pewne elementy zostały już pomalowane, tutaj elementy fototrawione też zostały wklejone. Musiałem powklejać, tak jak tutaj widać, elementy z tworzywa, czyli to, co było w zestawie. Tak tutaj to wygląda, ale to będzie wszystko ucinane i będzie zakładany master. Także tak to wygląda. Niestety albo stety tutaj hamulce aerodynamiczne zostały wklejone. Nie chciałem ich jako wypuszczone, ponieważ blaszka, którą dał Edward, niezbyt fajnie to przedstawiała, więc postanowiłem, że to będzie zakryte. Wnętrze pomalowane. Następnym elementem pewnie będzie to, że będę zakładał tutaj oszklenie. Jak na razie idzie wszystko ok. Pamiętajcie, że mam zamiar zdążyć na konkurs modelarski w Inowrocławiu z tym modelem, także zobaczymy, jak pójdzie. No ale jak na razie jestem dobrej myśli. Dobra, dzięki za oglądanie. To był taki krótki tylko zwiastun. Zaczynam działać z modelem.